Cześć, dzisiaj windy na Jagiellońskiej dwa i Jagiellońskiej cztery jest z nami.
Kowind?
No to co, przechodzimy do pierwszej klatki. Jagiellońska dwa i winda Remdźwig.
Mamy taki noc.
No niestety pojechała na dziesiąte, więc musimy zrobić cięcie. Już Remdźwig dojeżdża.
Windy są ciche, nieme i gadające.
No ogólnie Malbork jest cichy.
Nawet koniec.
Dziesiąte.
A dziesiąte? dwa piętnaście. Windy w dobrym stanie technicznym.
Uciekli, u, uciekliśmy komuś.
Nieponiszczone.
Tutaj mamy panel. Wiatraczek. Działa. Ale wyłączyć już się nie da. Typowe malborskie windy.
W dobrym,
Panel.
a w dobrym stanie można powiedzieć, no, a wieża.
Nie no, w dobrym stanie. Jak na wieżowce Malborku to jest idealny stan.
A już sześć siedem lat ma.
No.
O.
dwa tysiące piętnaście, dobra.
O, zobaczymy.
Tutaj jest przejście między klatkami, więc...
Chwała Bogu. Widoczek.
Tutaj jest przejście między klatkami. Nie, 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 nie zjeżdżamy na dół.
Idziemy do drugiej.
Idziemy do drugiej klatki. Tutaj tak wygląda widok. Tu tam widać ulicę Sienkiewicza i wieżowce ze zrębolami. To idziemy do drugiej klatki.
W jednym z
Jagiellońska cztery i kolejna winda Remdźwig.
Niestety na parterze.
Niestety na parterze, to w trakcie kiedy ona tu jedzie, to ja widoczek pokażę.
Prawie
Widoczek identyczny, tylko że stąd widać blok drugi na Jagiellońskiej, blok sąsiedni.
sąsiedni. sto sześćdziesiąt siedem.
Zresztą też będzie na kanale. Sprawdźmy, czy jest szybka.
O, czwarty już.
Dobra, nie będę robił cięcia, bo nie ma po co. Taki sobie Remdźwig.
O, ładne światełko ma tutaj.
No takie światełko.
Intensyw.
Ósme, dziewiąte i dziesiąte.
Tu ma na maszynowej jest wejście, ta klapa. Eee.
Ładne oświetlonko.
Dobry stan techniczny.
Nie no, bardzo dobre. Tutaj na Jagiellońskiej te windy są w bardzo dobrym stanie technicznym.
I tu mówię, że patologia na Jagiellońskiej, a spokojnie. Zamykanie drzwi. Działa.
Już tam w porównaniu do tych wieżowców, których nagrywałem wcześniej, chyba film się wcześniej nawet na kanale pojawił. Na przykład na Sienkiewicza tam te windy są podewastowane.
Dwa szesnaste. No.
dwa tysiące szesnasty, siemano.
Lustereczko, siem, bariereczki nawet.
Wiatraczek.
Jest.
Po co oni robią te barierki w windach, to ja nie wiem.
Nie wiem, po co oni robią wiatraki, których się nie da wyłączyć i potem musi brzęczeć. Panel.
No ładne.
Nie no, ładnie jeżdżą jak na niemarki.
Gumoleu. Jak w szkole. Drzwi się otwierają.
Dzień dobry. Także pożegnamy się w sumie na zewnątrz. Dziękujemy. Także to już by było na tyle. Z tych miejsc dawali dla was relację Mati zero osiem oraz...
I COVID!
Cześć.